Witam, witam drogie panienki. No i mamy kwiecień i święta wielkanocne. Chcę Wam życzyć wesołych świąt wielkanocnych i smacznego jajka, moi drodzy. A mam nadzieję, że... Muszę zobaczyć, czy jest na to na tyle głośno. O, nie to. No jest. <clears throat> Nagrywam na czterdzieści cztery, bo niektórzy twierdzą, że <clears throat> jest coś nie tak z głosem. <clears throat> A później się okazuje, że jest dobrze. Trzeba dać po prostu głośniej. Ja nagrywam na czterdzieści cztery. Także życzę Wam naprawdę wspaniałych świąt wielkanocnych, smacznego jajka i wesołego śmigusa dyngusa. <clears throat> Dziękuję Wam bardzo za to, że ze mną jesteście, że mnie oglądacie i za Wasze e-maile i komentarze, na które staram się zawsze odpisywać. Zapamiętajcie, że mamy nów i pełnię księżyca. No i oczywiście pierwsze trzy dni są najbardziej ważne, więc piszemy intencje. Z kolei, jeżeli jeszcze mnie nie zaprenumerowaliście, to proszę to zrobić i mnie polubić z paluszkiem do góry. Moi drodzy, jeżeli chcecie mieć przeze mnie karty prywatnie położone, bo wiadomo, że te generalne rozłożenia kart ogólnikowe nie będą rezonować ze wszystkimi, więc oglądajcie wszystkie trzy znaki, jeżeli znacie. Ascendent, czyli wschodzący znak w słońcu i w księżycu, a <clears throat> jak nie, to tak jak powiedziałam, proszę wejść na moją stronę i w pierwszym rzędzie zapłacić, jeżeli chcecie mieć przeze mnie położone karty prywatnie, a ja się do Was odezwę w przeciągu trzech do sześciu dni, jak tylko dostanę zapłatę. <coughs> Moi drodzy, zaczynamy. Mamy po dwie karty na każdy tydzień, tak żeby było jasno, o co chodzi. Mamy tutaj dwójkę monet i dwójkę <coughs> dwójkę a, kijów. No, wspaniałe dwie karty. To znaczy, jeśli chodzi o finansowe sprawy, to być może a, żonglujecie w tej chwili finansowo, ale patrzycie w swoją przyszłość. Czeka Was prawdopodobnie jakiś wyjazd. Jeżeli to będzie związane a, z pracą, to dostaniecie dwie oferty.
I możecie wyjechać gdzieś do pracy poza granice swojego miasta, państwa, albo nawet i <clears throat> do innego kraju czy na inny kontynent. Więc <clears throat> jeżeli szukacie pracy, to jak najbardziej to Wam po prostu będzie sprzyjać. Jeżeli z kolei pracujecie i żonglujecie tymi pieniążkami, to yy, wychodzi na to, że pojedziecie gdzieś a, w dalszą podróż. No, drugie mamy piątkę, <coughs> przepraszam, piątkę kijów i czwórkę monet. Piątka kijów i czwórka monet. Piękne też dwie karty. No, piękne to tylko dlatego, że martwicie się, że możecie, macie konflikt sami ze sobą, jeśli chodzi o wasze dobra materialne. Chronicie je, macie z tym wielki a, konflikt, ale sami ze sobą, z nikim innym. Także e, nie bójcie się, bo wychodzi na to, że stoicie o wiele lepiej niż to sobie wyobrażacie. Jednym słowem, jeżeli szukacie pracy, to dostaniecie dwie oferty i to będą gdzie indziej, poza granicami waszego otoczenia. A o do, dobra materialne nie macie się co martwić, bo jesteście lepiej sytuowani niż o tym mówicie. A dziewiątka mieczy, ale odwrotnie, i rycerz mieczy. No, Bogu dziękować, już możecie, będziecie mogli spać spokojnie. Czyli to, z czym żeście się parali do tej pory, emocjonalne jakieś a, naleciałości, które nie pozwalały wam spać, a, to mogły być jakieś plotki, to mogą być jakieś emocjonalne z przeszłości zdarzenia, czy sytuacje, czy aspekty, ale to już po prostu powoli odjeżdża od was. I Bogu dziękować, bo właśnie ten rycerz mieczy, czyli wy możecie teraz taką energią działać, że już macie dość, trzeba się za siebie wziąć i najwyższy czas przyszedł na to, aby rozpocząć coś nowego. To jest wiadomość taka szybka, możecie też a, dostać jakąś wiadomość urzędową, <clears throat> o którą się martwiliście, ale się okaże, że Wszystko jest na dobrej drodze. Z kolei jeżeli szukacie pracy, to może być też bardzo dobra wiadomość e, typu urzędowego, właśnie związana z pracą albo <coughs> z jakimiś sprawami urzędowymi. E, z kolei ostatnie mamy dziesiątkę kielichów i trójkę, proszę, i trójkę kijów. No, dla tych, którzy są na takim rozdrożu i czekają na dobry przypływ wydarzeń, więc to nadchodzi. To jest bardzo dobra karta harmonii, szczęścia. Możecie, co niektórzy z Was mogą się przeprowadzić do nowego miejsca zamieszkania. Jak widzicie, jest tutaj też i tęcza, dziesięć kielichów, dwójka dzieci, dwójka dorosłych. Więc dla rodziny to będzie bardzo dobra wiadomość. Jeżeli się nosicie z zamiarem kupna, to jak najbardziej. Trójka przy tym a, trójka kijów mówi, że jest to wszystko możliwe. Patrzycie w swoją przyszłość, będziecie się tym wszystkim cieszyć, nastąpi zadowolenie, harmonia i <clears throat> wszystko się ułoży tak, jak być powinno. Wypatrujecie tego po prostu i najwyższy czas, abyście już to osiągnęli. To też może oznaczać podróż, czyli równie dobrze możecie się przenieść do innego miejsca zamieszkania albo, e, tak jak powiedziałam, kupić lub sprzedać coś, co Wam przyniesie zadowolenie, harmonię i satysfakcję, moje drogie panienki. Dla tych, którzy szukają pracy, to tak jak powiedziałam, możecie dostać dwie oferty pracy, ale to będzie praca poza granicami waszego kraju, państwa, miasta, czy też nawet na innym kontynencie. Możecie pojechać w podróż, która Wam przyniesie dużo zadowolenia, harmonii i również możecie się przenieść do innego miejsca zamieszkania. Może tutaj być ślub, chrzciny, zaręczyny. Możecie zostać po prostu zaproszeni na jakąś uroczystość, ok?
No, na samym końcu mamy króla Pentakli. To jest osoba po czterdziestym piątym roku życia i wzwyż, która dorobiła się sama wszystkiego i jeżeli macie zamiar, e, szukać pracy, to jest osoba, na którą możecie liczyć. Byk, panna, koziorożec po czterdziestym piątym roku życia, albo właśnie wy będziecie też działać taką energią. Druga na samym końcu jest paź, mm, paź kielichów. Piękna karta z natury, wiadomość natury emocjonalnej, ale bardzo pozytywna, czyli dowiecie się, że ktoś bierze, może się zaręczyć, albo wy nawet, <laughs> moje drogie panienki, może wam wyznać miłość, chrzciny, zaręczyny, to wszystko może wchodzić w grę, albo zostaniecie właśnie zaproszeni i taką wiadomość dostaniecie, czyli zaproszeni na chrzciny, e, urodziny, zaręczyny, a, wesele, ślub. Mogą to być też i narodziny nowego dziecka. Albo waszego, albo w waszym bliskim otoczeniu. No i pierwszym, aha, reassurance, czyli upewnienie się, zapewnienie, upewnienie się. Moi drodzy, jeżeli nie wiecie, w czym macie się upewnić, to zapytajcie swoich aniołów, Boga i aniołki. Piszcie pamiętnik czy zeszyt wdzięczności i pozytywnych aspektów, bo to wam pozwoli się posuwać po prostu dalej. Im więcej wdzięczności, tym więcej radości. No i waszym aniołkiem jest Merlina. Proszę. I Merlina wam mówi: jesteś zdezorientowany i nie możesz podjąć decyzji, ponieważ nie masz dość informacji. Zbadaj dogłębnie sprawę lub zasięgnij porady eksperta, zanim dokonasz wyboru. Proszę. <coughs> trzydzieści pięć. To jest wasz numer na kwiecień. Sprawa przyciągania. Pieniądze to nie wszystko, ale, czyli zwróćcie uwagę na numer trzydzieści pięć. Na trzydziestej piątej stronie coś przeczytacie, na trzydziestym piątym kanale coś zobaczycie, albo ktoś coś powie.
I się wtedy okaże, że hej, to jest właśnie to, zostaniecie zaproszeni na jakieś urodziny trzydzieste piąte, albo będzie to numer domu trzydzieści pięć, czy zobaczycie też numer rejestracyjny trzydzieści pięć. To będzie tylko potwierdzeniem tego, czy jesteście na dobrej, czy na złej drodze, bo to będzie zależało od tego, o czym w danym momencie myślicie. Czyli trzydzieści pięć i dwadzieścia cztery. To samo. Przewodnictwo godne zaufania. W odpowiedzi na swoje modlitwy otrzymałeś wspaniały pomysł. Możesz mu zaufać i bezpiecznie go realizować, wiedząc, że jesteśmy u Twojego boku. Przez cały czas proś o nasze wsparcie i bądź gotowy na jego przyjęcie zawsze i wszędzie tam, gdzie będzie Ci potrzebne. Także przewodnictwo godne zaufania. Zaufaj Bogu, aniołkom i wszechświatu. Zapamiętajcie, że wszystko zawsze dla nas pracuje i im więcej wdzięczności, im więcej będziecie dziękować i pisać w waszych zeszytach, tym więcej do was po prostu dobra i błogosławieństw wróci. Ok, zapamiętajcie, że Wszechświat, Bozia i aniołki zawsze nas wspierają. Także to by było tyle, moje drogie panienki. Życzę Wam jeszcze raz wspaniałych świąt wielkanocnych i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. Do widzenia.